No to słucham.
Janeczko, <laughs> Janeczko, co jest największym dobrodziejstwem Farfurni?
Hmm. <laughs> Dałaś mi czas nawet, żebym się zastanowiła. <laughs> Więc powinnam odpowiadać bez zastanowienia, ale jest ich trochę i dlatego tak mi trudno od razu wystartować z jakąś gotową odpowiedzią. No my sami tutaj się zwlekliśmy, dlatego że, że dla nas y, absolutnym dobrodziejstwem jest natura, przyroda i obcowanie z nią i, i życie w niej. Więc, y, więc to jak gdyby nas tu przyciągnęło, więc to był taki pierwszy dobrostan, który nas zassał. <laughs> No a resztę to już są rzeczy, które my dokładamy, tak? Dokładamy jako, jako taką zachętę do, do wspólnego spędzania czasu dla naszych gości. To są warsztaty właśnie przyrodnicze, rękodzielnicze, takie gospodarskie, wspólne pieczenie chleba lub sera, robienie czy masła. Różne takie zajęcia, które, które sprawiają radość nie tylko dzieciom. Yy, mogą być też to zajęcia na, po to, żeby, żeby rodzic właśnie mógł sobie chwilkę odpocząć i oderwać głowę od jakichś tematów swoich codziennych. Yy, warsztaty ceramiczne, witrażowe. Ja prowadzę też takie warsztaty tutaj jak gdyby lokalne, ale równocześnie zapomniane na tym terenie, bo szyję biżuterię łemkowską, taką koralikową. I tego się nauczyłam z Ukrainy, że tak powiem, przyszła z powrotem ta, ta, do mnie ta, ta wiedza, bo tam ona przetrwała więcej. Tutaj w okolicy y, takich osób, które by tę technikę znały, już jest bardzo malutko. Jest jedna pani, którą znam y, w Beskidzie Niskim, która się tym też zajmuje, i jeszcze druga, to z kolei już młoda, która się też od nowa nauczyła. No i, i ja się tym też zajęłam. Taka y, biżuteria koralikowa z szklanych koralików, ale ja też idę w stronę taką naturalną, że i ceramiczne koraliki. Y, to są takie tematy mi najbliższe, ale też różne inne tematy są, które prowadzą nasi znajomi, bliżsi i dalsi, w sensie mieszkania bliżej i dalej. <laughs> I tej oferty warsztatowej jest bogaty wachlarz. Jeszcze wielkim dobrostanem, tak jak patrzymy, ale to może przy drugim pytaniu ci podpowiem. <laughs>